Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak dodać do arkusza sprzedaż obligacji detalicznych skarbowych. Część z Was może potrzebować tego, gdy podczas zamiany obligacji jednych serii na nowszą. W arkuszu możliwe są dwie metody sprzedaży takich obligacji. Jedna dostępna od wersji jeden sześć, która w tym momencie, gdy nagrywam ten film, jest w wersji beta, a także druga dostępna dla każdego. Zaprezentuję Wam obydwie te metody. Ok, przełączmy się na arkusz. Jak widzicie, w moim arkuszu technicznym i testowym jest kilka serii różnych typów obligacji skarbowych. Będę chciał sprzedać dwie z nich. Również w zakładce obligacje mamy te obligacje. Będę chciał sprzedać zarówno obligacje czteroletnie z ubiegłego roku, jak i tegoroczną serię obligacji majowych. Zacznijmy od tej, od tej pierwszej. Jestem w arkuszu wersji jeden sześć, w wersji deweloperskiej. Tutaj pojawia się nowy formularz do sprzedaży obligacji detalicznych. Gdy wybiorę tą opcję, tylko przełączę się na portfolio. Jest tu dość prosty formularz, który powinien Was przeprowadzić przez cały proces, ale postaram się go szybko omówić. Na początku wybieramy konto, w którym mamy przypisane obligacje, które chcemy sprzedać. W moim przypadku są to obligacje. Wtedy w polu ticker mamy listę wszystkich obligacji skarbowych, te pięć typów, które obsługuje arkusz, posortowane zarówno alfabetycznie poprzez typ, jak i sortowane od najstarszych do, do najnowszych. W moim przypadku chcę sprzedać tą najstarszą serię obligacji, więc wybieram ją tutaj. Wskazuję datę, wybieram, że dzisiaj. Sprzedaję wszystkie obligacje tej serii, mam ich tutaj sto pięćdziesiąt sztuk dodanych. Teraz dwie wartości liczbowe. Interesują nas tylko te dwie, te dwie liczby. Obie znajdziecie na rachunku rejestrowym w zakładce Historia. Jedna to jest łączna uzyskana kwota. Jest to kwota, która do Was przychodzi na rachunek bankowy przelewem. Ta kwota zawiera wszystkie pozostałe informacje, jak liczba, jak prowizja za wcześniejszy wykup, jak i podatek. I jest najważniejsza kwota z punktu widzenia tej operacji. Załóżmy, że to będzie kwota, jaką uzyskaliście. Będzie to piętnaście tysięcy pięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt groszy. Nie wiem, skąd taka kwota, ale taką sobie tutaj wprowadziłem. Prowizja za wcześniejszy wykup. Również tą kwotę znajdziecie łączną w w, w, w historii rachunku. Co ważne, nie wpisujecie tej kwoty jednostkowej, czyli siedemdziesiąt groszy w przypadku obligacji czteroletnich, ale łączną, jaką zapłacicie. sto pięćdziesiąt razy siedemdziesiąt groszy, to z tego co szybko liczę będzie około sto pięć złotych. Natomiast tą kwotę, jak mówię, możecie pobrać sobie z rachunku rejestrowego. Ja tu pracuję na sztucznych transakcjach, więc nie mam jak tej informacji pobrać z konta. I klikam sprzedaj obligacje. Po chwili pojawia się nam pytanie, ponieważ sprzedajemy wszystkie obligacje danej serii, arkusz pyta się, czy chcemy usunąć wpis o nich z zakładki obligacje. Nie jest to krok wymagany, gdyż to, że jakieś obligacje zostają w tamtej zakładce, nie wpływa w żaden, spo-, w żaden sposób na działanie arkusza. Natomiast warto, jeżeli sprzedajemy wszystkie i nie potrzebujemy tej historii, mieć tam takie obligacje stamtąd wykasować i arkusz nam w tym pomoże. Ja klikam e, tak w tym przypadku. E, I jak przejdziemy do zakładki transakcje, dodała się nam, dodała się nam kwota sprzedaży. Arkusz policzył cenę takiej, e, cenę e, sprzedaży, policzył i usunął zakładkę z tej obligacji. Muszę pamiętać, że ona była tu w ostatnim wierszu. Druga metoda to właściwie odtworzenie tego, co formularz zrobił za, za nas. Natomiast jak nie macie wersji jeden sześć lub nie chcecie formularza używać, możecie zrobić to sami. Czyli załóżmy, że chcemy sprzedać tym razem tą serię obligacji. Ja sobie skopiuję ticker i w zakładce transakcje wpisujemy konto, wpisujemy datę transakcji. W polu ticker wklejamy nasz ticker, który chcemy sprzedać, waluta to P L N, w pole, w pole nazwa w przypadku jest ticker, wpisujemy klasę aktywów, e, liczba, ja z tego co pamiętam miałem tam pięćdziesiąt sztuk tej obligacji, zgadza się. Cenę na razie zostawiam, e, prowizję wpisuję trzydzieści pięć złotych, kurs P L N jeden, nominalna jeden, e, łączna kwota. Załóżmy, że uzyskałem za łącznie pięć tysięcy sto złotych. Klucz mogę przeciągnąć sobie formułę z wiersza powyżej. Niezależnie czy tutaj byłem sprzedaż obligacji, czy cokolwiek innego, klucz zawsze możemy przeciągnąć z komórki wyżej i się nam poprawny wyliczy. To samo w przypadku X I R. Zostaje nam cena.
Pole cena nie jest kluczowe z punktu widzenia arkusza, ponieważ skrypt i funkcje odpowiedzialne za policzenie kwoty sprzedaży przede wszystkim bazują na kolumnie total P L N, ewentualnie na innych polach jak liczba i prowizja, i cena wyliczana automatycznie. Natomiast żeby nie zostawić tego pola pustego, warto sobie tutaj coś wpisać, więc możemy użyć formuły.
To będzie kwota total P L N, jaką uzyskaliśmy, plus prowizja zapłacona przy sprzedaży, podzielone przez liczba wszystkich obligacji i arkusz nam wyliczy, wyliczy cenę. Kolejnym krokiem powinno być oczywiście przeliczenie portfolio, żeby uwzględnić obie transakcje sprzedaży w naszym arkuszu. No, ponieważ tą transakcję dodaliśmy ręcznie, arkusz automatycznie nie usunie tego wpisu nam z zakładki obligacje, więc jeżeli nie chcemy ich tych informacji tam dalej trzymać, można, natomiast nie trzeba taki wpis tutaj znaleźć, który jest poza tą transakcję. W moim przypadku jest to ten wpis tutaj ostatni i należy taki wpis wykasować ręcznie. Natomiast to, czy tam, jeśli tego nie zrobimy, w żaden sposób nam nie wpłynie na działanie arkusza, ponieważ jest to arkusz techniczny. Natomiast z czasem, gdybyście te obligacje mieli, nie wiem, dziesiątki, setki serii, no to liczba formuł, która to jest, może spowolnić arkusz, więc osobiście polecam co jakiś czas tutaj sprzątać. Jeżeli, tak jak wspomniałem, tej serii tutaj nie chcę już, zaznaczam dany wiersz w całości i klikam w moim przypadku Delete Row, bo mam wersję angielską, a w polskiej to chyba usuń wiersz. I to właściwie tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania na temat sprzedaży obligacji lub chcielibyście, żebym nagrał film na temat innych elementów arkusza, dawajcie znać w komentarzach pod filmem lub na blogu Mateusza pod wpisem z instrukcją pliku. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.